Dzień dobry tu Damian Wójcik. To jest podcast Codzienny, odcinek 189 i zapraszam ciebie na Cytat Tygodnia od Seneki. Cześć tu Damian Wójcik. Zapraszam ciebie na Dzisiejszy Cytat Tygodnia. Seneka o pokoju ducha. Wytęż rozum w rozwiązywaniu trudności. Twarde czasy można zmiękczyć, ciasne więzy rozluźnić. A ciężary uczynić lżejszymi, jeśli zastosować odpowiednie środki. I on to mówi o tym, że pole manewru z jakąś przeszkodą, która pojawia się na Twoim, zazwyczaj jest większe niż Ci się pierwotnie wydaje. Przeczytam jeszcze raz. Wytęż rozum w rozwiązywaniu trudności. Twarde czasy można zmiękczyć, ciasne więzy rozluźnić, a ciężary uczynić lżejszymi. Jeśli zastosować odpowiednie środki. Dziękuję bardzo za dzisiejszą uwagę. Do usłyszenia jutro. Na razie, cześć.